Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszej recenzji telefonu LG KP 501, które, jak widzimy na ekranie, odblokowujemy. W górnej zakładce menu raport stanu, gdzie można włączyć Bluetooth, wyciszyć telefon i takie tam. Wejdźmy w aplikację, połączenia, rozrywka, narzędzia i ustawienia. Telefon ma wejście na kartę pamięci. W prawej stronie jeszcze ma akurat te wejście na kartę, przycisk do blokowywania i odblokowania telefonu, przycisk do włączenia aparatu, aparat. Zdjęcie tak sobie robi. O, się nie chce wcisnąć. No jakoś zrobi. Nie. Po lewej stronie wejście słuchawkowe i do ładowarki. Dwie funkcje pełni. Przycisk do podgłośnienia i wyciszania telefonu. Po prawej stronie jeszcze akurat wspomniałem, mamy rysik, który też trochę rysuje ten ekran. Poprzedni użytkownik tego telefonu, widać, trochę porysował ten ekran. Ale to nie jest aż tak widoczne. Telefon i tak się sprawdza dobrze. Sam co telefonem. Nowy to akurat to nie jest na rynku telefon. Przejdę teraz do zawartości, którą dokupię akurat jeszcze ładowarka. Wspomniałem o wejściu. Wejście jest jakieś inne niż przy zwykłych telefonach. Zestaw słuchawkowy Forever, którego się tu podłącza. Akurat ja podłączam. Kabel USB. I to wszystko w dzisiejszej recenzji. Dziękuję Wam, polecam do obejrzenia na moim kanale także innych. Polecam mój kanał.